Widzowie, właśnie idę do Łukasza, ale nie było go. I teraz idziemy sprawdzić pod Kaufland. No niestety, bo okno ma otwarte, balkon. Ale... Ale go nie ma, no co ja wam powiem, widzowie. Zaraz zobaczymy pod Kauflandem, może są. A nagrywam parę odcinków dla was, żebyście mieli co oglądać, jak wyjadę na dziesięć dni. Widzimy się pod Kauflandem.
Spał tu chłopak i ja tu spałem i obroniłem go.
Chłopie! Aj,
Nie.
Wyłącz to chwilę.
położyłem mu to, co miałem położyć, zostawiłem spał.
A chcieli go obudzić. Ja mówię, gdzie go budzicie?
Nie dało się go.
Niech se chłopak śpi. O.
Nie dało się go obudzić.
A dalej nie wiemy, kto chce go bić.
Kogo? Mnie?
No ciebie, no.
No ja wiem, no.
A kto chce się bić?
Co?
Kto chce go bić?
Nie jakieś piwa, no.
No jego się nie dało obudzić dzisiaj.
Ale ja się pytam, kto chce cię bić, a nie czy jego się dało obudzić.
Jakieś piwa, no. Robcio, jak można.
Oni wiedzą, o czym ja w ogóle mówię?
Zostawiłem mu, położyłem mu to. Człowieku, nawet się nie podniósł.
A, no, spałem jak susał. Jak byłem u Łukasza, to czorni co tam było. Spałem jak susał. Może, może mnie naćpał.
Chodź na chwilę, wysiądziemy, połóż tam, bo ja tylko dogram kawałek.
Chuj.
To przestaw się gdzieś tu.
No powoli.
Idź tam na ławkę. Idź na ławkę.
No. Ja. Ten tu puszek nazbierał.
A dzisiaj byłeś nawalony jak dętka, co?
No.
Bo cię budziłem.
Z samego rana. Taki traf miałem.
A ja byłem u Łukasza, u Łukasza i ani telefonu nie słychać, ani nic, więc on zawsze dźwięki ma włączone.
No zawsze ma.
Ale podsłuchiwałem, nie było słychać. Ale telefonu w Adonie też nie odbiera.
Nie wiem. Telefonu nie odbiera? Cholera. Daj na piwo. Dobra.
Nie dam ci może na piwo.
Co? No. To na jedzenie. No.
No co, już...
Co?
Przecież mówisz, że miałeś dzisiaj dobry traf.
To z rana tak. Dlatego byłem zamulony. A dwa spałem u...
A co miałeś?
Spałem u tego. U,
A gdzie zarobiłeś?
u, tu. No tu. A spałem u Łukasza. Nie wiem.
Chodź, idziemy tam z boku na chwilę.
Spałem jak susał.
Co, puszki macie czy piwa?
Puszki tu.
Nie przeklinaj mi, Grzesiek, na filmika, bo dostaję ten...
Nie, dobrze, dobrze.
Ani jednego przekleństwa.
Mhm.
Tam chcę usiąść do Damiana. Widzowie, nagrywała tu nagle Goblin. Też nagrywa.
<laughs> Co jak? <laughs>
Co tam, Damian?
No nic, tutaj dzięki za pomoc poranną.
Wydałeś sobie dyszkę dzisiejszą?
Tak, no przecież jemu też dołem.
Ty, a tam na przystanku siedzi ten, co cię pobił.
No. No ale jemu położyłem i mu ukradli.
A, je.
To są?
Tak. Średnia wszystko.
A, uciekają.
No, normalne, no. Normalne. No, to normalne. <laughs> On jest bohater, wiesz. No. <laughs> Leci za nim. <laughs>
I uciekł, widziałeś?
No, normalne.
Chodź. Widzicie? Sprawca tego. Pobicia Grześka i uciekł właśnie z przystanka.
Nie tylko Grześka, bo Łukasza też pobił. I Damiana. Bo mi mówili chłopak.
To czemu teraz ucieka?
Bo się boi.
Idziemy tam zobaczyć? Tu se staniemy, zobaczymy. A kiedy widziałeś ostatni raz Łukasza?
Cztery godziny temu.
I co, poszedł do domu?
No, ja nie wiem, chyba tak. No. Damian spał. Wtedy się położył obok niego, niego. Muszę go pilnować Damiana.
Są tam. Mędek jest, ale...
A.
Oni też tam chyba są, czy nie?
Chyba tak. Y, tu patrzy. No.
Dobra, idziemy. Na ławkę.
No.
Dawaj na ławkę idziemy.
No to.
Tacy kurde cwaniacy.
A, trwa.
Na bezdomnego się rzucili, a teraz uciekają.
No, tak to trwa. Cześć Grzesiu.
Jak tam?
Piątka. Tam, tam jest.
No.
Tyle masz znajomych?
No, no obok mojego bloku mieszka. Siedział razem ze mną na jednej sali, celi.
Tak?
Na ratusze, no. A wie za co? Przekichane miał. Musiał wszystko robić, sprzątać wszystko. Za matkę. Matce oko wybił. Kawał skurczy.
Ci tam czatują na nich.
Kawał skurczybyka, ale widzisz, tutaj jest spoko. No bo się boi, no.
Boi się, boi, no.
No. O. Ojej, ojej, oj. O. Dlatego mnie zna, nie? Stoją tam, czekają. O.
A skapnęli się, że idziemy do nich i dlatego uciekli.
O.
Obydwoje wstali nagle i...
Fabryki tam dalej gdzieś.
To on już chyba tu, on tu już chyba nie śpi w tym.
Chyba nie.
Bo on jeździ gdzieś dalej.
Mhm. Tam gdzieś śpi, cholera go wie. Chociaż go tu nieraz widziałem. No.
Którego?
No tego, co niby nam mi dojebał, nie?
Nie klnij, Grzesiek, powiedziałem.
No. O. Ja.
No tak to jest, no.
A no.
Spałeś, to się rzucił, a teraz...
No, cwaniaczek, wiesz? Zakręcony byłem, to się rzucił.
Kolega mi mówił w ogóle, że on chciał ten. Że on chciał tu pracować w tym.
A tam. Dadzą mu tam robotę. Hmm. Gdzie on poszedł? Do bramy? O, chyba do bramy.
Czego szukasz?
Gdzie ona jest?
Pomiędzy siedzeniami.
O?
A Damian gdzie?
Nie wiem, tam gdzieś stoi, nie widzę go.
Czekaj, gdzie jest ten Łukasz?
Nie wiem, no, nie mam pojęcia. W domu go nie ma?
Chodź.
O?
Przecież uciekli.
W bramie, nie? Wiem o tym.
I co tam robią?
Leży na.
No.
Będzie się działo, widzowie. A gdzie ten? Gdzie on tam do ramy wchodzi do kogoś?
No, do kogoś tam. Chyba że do tego. Tego, co ja miałem z Łukaszem pomagać mu. Chyba tak.
Dobra, widzowie, kończę to taki króciutki odcinek tylko, bo po drodze. Jeszcze przyjadę do ciebie za pół godziny, godzinę to nagramy coś sieć tu.
No, dobra.
Pojedziemy do Łukasza może.
No, będę z Damianem tu go pilnował. Bo go muszę pilnować.
Stawcie łapkę w górę, suba. Widzimy się już wkrótce.